Witajcie, moi drodzy. Dziś wspólnie z wami chciałbym się zmierzyć z takim bardzo trudnym, ale moim zdaniem też ważnym tematem. Co to znaczy wygrać w życiu? A co to znaczy przegrać swoje życie? Poszukamy odpowiedzi na to bardzo głębokie i ważne pytanie, z którym wiele osób w dzisiejszym świecie nie ma nawet odwagi się zmierzyć. Dlatego jeżeli oglądacie ten materiał i obejrzycie go do samego końca, to uważam, że jesteście osobami, które mają dużą odwagę, bo nie każdy jest gotowy zmierzyć się z takim pytaniem, które wywołuje w nas lęki, różne obawy i strach przed tym, co przyniesie przyszłość. Dlatego jeżeli oglądacie ten materiał i naprawdę chcecie wiedzieć, co to znaczy wygrać życie, a co to znaczy przegrać swoje życie, to pamiętajcie, że jesteście w gronie osób, które mają odwagę cokolwiek zrobić w swoim życiu i już jesteście o krok dalej do tego, żeby to swoje życie wygrać, a nie żeby godzić się na to, że cały czas przegrywacie w tym swoim życiu i nic nie potraficie z tym zrobić. Dziś dużo będziemy rozmawiać na temat bezsilności, bezradności, tego, że ktoś nam wmawia, jak my powinniśmy żyć i jakby to nasze życie powinno wyglądać. Natomiast to nie jest życie, które można nazwać wygranym życiem. Dlatego jeżeli jesteście ze mną w tym materiale, to już Wam gratuluję, ponieważ widać, że macie odwagę zmierzyć się z czymś, co nie jest takie proste. W dzisiejszym świecie naprawdę to nie jest proste. Dlatego dziękuję Wam za tą odwagę. I jeszcze jedna rzecz, zanim przejdziemy do tego tematu głównego. Jako że jest to pierwszy materiał w tym nowym miesiącu, to wedle naszej nowej tradycji bardzo Was proszę w tym materiale o wsparcie. Link do wsparcia będziecie mieli pod tym filmem i każdy, kto chce dołożyć swoją cegiełkę do tego naszego kanału, kanału, na którym poruszam różne tematy związane z naszą psychiką, z naszym rozwojem, z naszym życiem, to bardzo będę wdzięczny Wam za tą pomoc. Każda pomoc jest dla mnie istotna, bo to właśnie dzięki Wam mogę tworzyć więcej tych materiałów, one pojawiają się regularnie, to dzięki Wam mogę opracowywać też materiały, które często wymagają dużego czasu, dlatego za to wsparcie Wam bardzo dziękuję i zachęcam do wsparcia wszystkie osoby, które po prostu mogą sobie na to pozwolić. Dlatego jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, link znajdziecie pod tym odcinkiem. A teraz przechodzimy już do tematu głównego, czyli co to znaczy wygrać swoje życie? A co to tak naprawdę oznacza, że ktoś może przegrać swoje życie? I jeżeli zaczniemy myśleć o samej wygranej i przegranej, to do głowy może Wam przyjść jakaś loteria, sport, może kasyno. W tych kontekstach wygrana i przegrana wydaje się czymś oczywistym.
W takich kontekstach jak sport, jak loteria, bardzo łatwo wskazać, kto jest wygranym, a kto jest przegranym. Zobaczcie, wygranym są te osoby, które dostają medale. Wygrane osoby w kasynie to te, które wychodzą z większą ilością pieniędzy niż poszły do tego kasyna. A więc w takich kontekstach bardzo łatwo nam jest wskazać osoby wygrane i osoby przegrane. Natomiast jak określić, czy ktoś wygrywa w swoim życiu, czy przegrywa to swoje życie? Życie jest bardziej skomplikowane i bardzo trudno tak jednoznacznie określić na pierwszy rzut oka, kto wygrywa, a kto przegrywa. I życie jest bardziej skomplikowane i dlatego jeżeli ktoś próbuje wam wmówić, że tak łatwo można określić, czy wy wygrywacie, czy przegrywacie swoje życie, to po prostu was oszukuje. Kłamie wam w żywe oczy i lepiej na taką osobę uważać, bo nie ma prostych rozwiązań. Te rozwiązania, które są zbyt proste, często powodują, że ktoś próbuje nami manipulować. Dlatego już w tym momencie chciałem was uczulić na to, że odpowiedź na pytanie, czy można wygrać swoje życie, czy można przegrać swoje życie i jak to zrobić, to jest odpowiedź, którą sami musicie odnaleźć i to nie jest tak, że znajdziecie ją raz i ona będzie dla was cały czas aktualna. To jest odpowiedź, którą cały czas sobie trzeba aktualizować, bo nasze życie się zmienia i nasze podejście do wygranej i przegranej w życiu również może się zmienić. I tu chciałem zadać Ci pierwsze ważne pytanie. Co dla Ciebie w tym momencie, akurat w tym momencie Twojego życia oznacza, że Ty możesz wygrać swoje życie? Co to dla Ciebie znaczy wygrać swoje życie? Czy chodzi o Twoje życiowe cele? Czy chodzi o spełnienie Twoich własnych marzeń? Czy chodzi o to, żeby pomóc bliskim osobom spełnić ich marzenia? Co to dla Ciebie oznacza wygrana w życiu? A co dla Ciebie oznacza, że ktoś swoje życie przegrywa? Co dla Ciebie oznacza, że Ty możesz przegrać w swoim własnym życiu? I aby odpowiedzieć na to pytanie, czym może być dla Ciebie taka wygrana w życiu, warto się przyjrzeć drugiej stronie tego medalu, czyli po czym można poznać, że ktoś przegrał swoje życie. Moim zdaniem możesz przegrać swoje życie, jeżeli grasz w grę, której nie rozumiesz. Jeżeli kto, ktoś inny wymyślił zasady, których ty masz się trzymać, ktoś ci te zasady narzucił, a ty nie wiesz, jak pośród tych zasad się odnaleźć. Moim zdaniem możesz przegrać swoje życie, kiedy ktoś stara ci się wmówić, co jest dobre, co jest złe, w którą stronę ty powinieneś iść, a w którą stronę nie powinieneś iść, jakich swoich potrzeb możesz słuchać, a jakich potrzeb nigdy nie możesz słuchać. I właśnie kiedy grasz w grę, której nie rozumiesz, bo to ktoś inny ustala zasady, prawdopodobnie nigdy takiej gry nie wygrasz i nigdy w tym życiu nie odczujesz prawdziwej satysfakcji, bo ciągle gdzieś głęboko, na tym głębszym poziomie nieświadomym będziesz mieć poczucie, że po prostu jesteś osobą zagubioną w życiu. I można powiedzieć, że w życiu przegrywają osoby, które nie żyją tak naprawdę.
Nie żyją tak naprawdę, czyli nie żyją tu i teraz. I możesz mieć dwa typy takich osób. Są osoby, które tak mocno są pochłonięte swoimi traumami z przeszłości, że żyją tylko i wyłącznie w swojej przeszłości. Nie mogą nic z tym zmienić, natomiast cały czas to rozpamiętują. Cały czas są zakorzenione w tej swojej przeszłości i nie potrafią cieszyć się dniem dzisiejszym. Są również osoby, które żyją tylko swoją przyszłością. Myślą o tym, że zmienią się jutro, że zaczną zmianę od poniedziałku, że zaczną na przykład cieszyć się życiem za rok, za dwa, za pięć lat, że zaczną się realizować w tym życiu za kilka lat. Czyli cały czas odkładają swoje szczęście na przyszłość, cały czas myślą o tym, że w przyszłości będzie lepiej, natomiast każdy dzień, który jest właśnie teraz, dzień dzisiejszy, po prostu marnują, bo żyją tylko przyszłością. A więc można powiedzieć, że przegrywają w życiu osoby, które nie potrafią każdym dniem się ucieszyć i zrobić chociaż małego kroku w kierunku, który daje im satysfakcję. Bo jeżeli ty żyjesz ciągle przeszłością albo przyszłością, to tracisz coś, nad czym masz największą kontrolę, czyli tracisz dzień dzisiejszy. I to już jest wskazówka, jak można przegrać, a jak można wygrać swoje życie. I moim zdaniem przegrać w życiu można w momencie, kiedy grasz wedle zasad, które nie są twoje i dowiesz się o tym dopiero w momencie, kiedy nic już nie możesz zrobić. To jest prawdziwy dramat. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że twoje wartości, że tym, czym się kierowałeś w życiu, to jest coś, kto narzucił ci ktoś inny i ty tak naprawdę w to nie wierzysz. I twój dramat, taki najbardziej poważny, zaczyna się w momencie, kiedy ty już masz świadomość, że nic już z tym nie zrobisz, że już nie masz na to czasu, że już nie masz na to siły. Dlatego moim zdaniem nie można przegrać w życiu aż do momentu, kiedy masz jeszcze w sobie siłę na zmianę. I nigdy na taką zmianę nie jest za późno, póki masz w sobie odwagę jeszcze zawalczyć o to swoje życie. I pamiętaj, że przegrasz w tym życiu dopiero w momencie, kiedy sobie odpuścisz, kiedy uznasz, że walka o swoje szczęście, o swoje własne życie nie ma już żadnego sensu. To właśnie wtedy pojawia się sytuacja, kiedy tracisz poczucie kontroli nad swoim życiem, kiedy pojawia się bezradność. To właśnie wtedy, kiedy już odpuszczasz walczenie o to, żeby chociaż na chwilę być szczęśliwym, to jest moment, kiedy ludzie przegrywają w swoim życiu. A więc pamiętaj, że nie możesz przegrać w życiu do momentu, kiedy starasz się jeszcze coś zrobić, bo nigdy nie jest za późno, żeby jeszcze to swoje życie odmienić. Nawet jeżeli do tej pory grałeś w grę, którą nie rozumiesz, grałeś w grę, której zasady ktoś inny ci ustalił, to pamiętaj, że jeszcze możesz to odmienić, póki masz w sobie jeszcze siłę, żeby złapać tą kontrolę nad swoim życiem, żeby nie czuć się osobą bezsilną, bezradną, tylko po prostu spróbować się z tym zmierzyć. I nie ma znaczenia, że te reguły, które ktoś ci narzucił, są tak mocno wpisane w twoje życie. Nie ma tutaj znaczenia to, że ta presja otoczenia jest tak wielka. Jeżeli masz w sobie tą wewnętrzną siłę i odwagę do tego, żeby zacząć żyć wedle swoich własnych zasad, po swojemu, realizując swoje marzenia, realizując swoje potrzeby, spełniając te potrzeby, to w każdym momencie możesz to zrobić. Natomiast to wymaga odwagi i wewnętrznej siły. Bo pamiętaj, że przegrać w życiu mogą osoby dopiero wtedy, kiedy trzymają się tych zasad i żyją wedle zasad innych osób i zdają sobie sprawę, że już nic nie mogą zrobić. Wtedy pojawia się ta beznadzieja, pustka i właśnie ta przegrana. Natomiast ty nie możesz przegrać w życiu w momencie, w którym jeszcze masz w sobie siłę i chęć do tego, żeby w tym życiu coś odmienić. A więc wiesz już, jak szukać tej swojej drogi na to, żeby nie przegrać w życiu. A więc jak możesz w swoim życiu wygrać? Przede wszystkim musisz bardzo często świadomie zastanawiać się nad tym, co jest dla ciebie w życiu tak naprawdę ważne. O co ty tak naprawdę w swoim życiu walczysz? I pamiętaj, że nie ma jednej odpowiedzi, której uczepisz się już dziś i będziesz się trzymać jej do końca życia. Prawda jest taka, że musisz to pytanie zadawać sobie ciągle. Co jest dla mnie ważne? O co ja w życiu walczę? Bo to się może zmieniać. I ty musisz też dać sobie prawo do tego, że to się w tobie zmienia. Bo są osoby, które uważają, że jak mają coś takiego, za co walczą w życiu, to muszą walczyć o to zawsze. I często trzymają się tego, mimo tego, że wewnętrznie już wiedzą, że to już od dawna przestało dla nich być ważne. I to jest kolejny dramat takich osób, które próbują na siłę żyć wedle życia, które ustaliły sobie kiedyś i wiedzą, że to życie w tym momencie, w tym najważniejszym dniu, czyli dniu dzisiejszym, w tej naszej teraźniejszości, że żyją wedle tych zasad, które już nie mają dla nich znaczenia. I to jest najlepszy moment, ten dzień dzisiejszy, żeby zmierzyć się z pytaniem, co jest dla mnie ważne, o co ja walczę. I pewne rzeczy po prostu odpuścić i zastanowić się, jak już pewne rzeczy odpuścimy, o co teraz będziemy w życiu walczyć. A więc zrobić sobie taki rachunek sumienia. Dobrze, jak na dzień dzisiejszy wygląda moje życie? O co ja walczę? O co ja kiedyś walczyłem? Co kiedyś było dla mnie ważne, ale już może nie jest. I co teraz stało się dla mnie dużo ważniejsze? I jeżeli chcesz wygrać swoje życie, musisz żyć z intencją. Wiele razy już na ostatnich filmach mówiłem wam o takim życiu z intencją i głównie polega to na tym, Że nie możesz się godzić jedynie na to, co przynosi ci los, tylko musisz przejąć pełną odpowiedzialność za swoje życie. Różne rzeczy losowe mogą się zdarzyć, nie masz na to wpływu. Natomiast nie udawaj, że nie masz w ogóle wpływu na swoje życie, bo wtedy pojawia się pustka, wtedy pojawia się sytuacja, że nie jesteśmy zadowoleni ze swojego życia, bo cały czas czujemy, że żyjemy poniżej swoich możliwości, poniżej swoich talentów. I dlatego warto żyć z intencją. Odpuścić sobie myślenie ciągłe o rzeczach, na które i tak nie mamy wpływu, ale też przejęcie pełnej odpowiedzialności za to, na co masz wpływ, to jest sytuacja, która pozwoli ci wygrać to twoje życie. I jeżeli chcesz wygrać w swoim życiu, to musisz przestać myśleć o sobie, że żyjesz z wyrokiem. A z wyrokiem żyją osoby, które są tak mocno skupione na swojej przeszłości. I oczywiście twoja przeszłość jest ważna. Może w tej przeszłości było dużo trudu, może pojawiły się jakieś traumy, może pojawił się ból fizyczny, emocjonalny, może pojawiły się różne rany emocjonalne, może pojawiła się zdrada. Twoja przeszłość naprawdę jest ważna. Natomiast chodzi o to, że twoja przeszłość nie skazuje cię na to, żeby twoja przyszłość wyglądała dokładnie w taki sam sposób. Chodzi o to, że trzeba pozbyć się takiego myślenia, że twoja przeszłość jest dla ciebie wyrokiem i że nic z tym nie zmienisz. I jeżeli chcesz wygrać swoje życie, żyć z intencją, to musisz tą przeszłość zostawić za sobą. Oczywiście wyciągnąć lekcje, żeby pewnych błędów nie popełniać w przyszłości, ale zacząć budować swoją przyszłość od dnia dzisiejszego. Bo pamiętaj, że ta teraźniejszość, ten dzień dzisiejszy, ten moment, kiedy nawet słuchasz tego materiału, to jest najważniejsza chwila w twoim życiu, bo na tą chwilę masz największy wpływ. A więc pamiętaj, że to teraźniejszość jest kluczem do zmiany, do lepszej przyszłości. To w teraźniejszości podejmujesz decyzję o tym, co zrobisz, czego nie zrobisz. Czy zmienisz swój styl życia, czy zostaniesz w tym stylu życia, który doprowadził cię na przykład na taki życiowy zakręt. A więc jeżeli chcesz wygrać w życiu, to po prostu przestań myśleć o sobie, że żyjesz z jakimś dożywotnim wyrokiem, bo miałeś lub miałaś trudną przeszłość i wyciągnij lekcję z tej przeszłości, ale zacznij się skupiać na tym, na co masz wpływ już dziś, w teraźniejszości, bo to twoja teraźniejszość zbuduje twoją przyszłość i to od twojej teraźniejszości zależy, czy twoja przyszłość będzie dawać ci satysfakcję, czy będzie zgodna z tym wyrokiem, który wiele osób sami na siebie narzucają i wydaje im się, że ta przeszłość zamknęła im jakąkolwiek możliwość na to, żeby cieszyć się życiem. A tak nie jest. I wiele sytuacji i przykładów osób, które żyją z traumą, żyją z bardzo trudnym bagażem przeszłości, ale jednak budują swoje życie, odmieniają swoje życie i są szczęśliwi w przyszłości, To te przykłady pokazują, że jest to możliwe. I w twoim przypadku również jest to możliwe. A więc odetnij się od tej myśli, że twoja przeszłość jest wyrokiem i zbuduj swoją przyszłość tak, jak chcesz, żeby ona wyglądała, zaczynając od dnia dzisiejszego. I tu pojawia się kolejne pytanie, które chciałbym, żebyś sobie zadał. I to pytanie brzmi, czego ty tak naprawdę chcesz od życia? I to jest naprawdę trudne pytanie w dzisiejszym świecie. W świecie pozornie nieskończonych możliwości bardzo trudno jest się nam za czymś opowiedzieć, zdecydować, czego my tak naprawdę chcemy od życia. Zastanów się, co jest tak naprawdę dla ciebie ważne, a co tylko wydaje ci się, że jest ważne, bo jest presja otoczenia, bo jest wzór twoich znajomych, bo są jakieś oczekiwania narzucone przez partnera, przez rodziców, przez osoby z pracy. Zastanów się, co dla ciebie jest naprawdę ważne, co będzie twoją życiową intencją, a co jest tylko intencją i pomysłem na życie innych osób. Zastanów się też, co wmówiły ci te inne osoby i może ty kierujesz się za tymi różnymi potrzebami, choć wewnętrznie wiesz, że to zupełnie dla ciebie nie ma znaczenia. Zastanów się, czy ty słuchasz tych swoich wewnętrznych potrzeb, czy pozwalasz tym potrzebom też się zmieniać, czy ty może tych wewnętrznych potrzeb się boisz, bo jest wiele osób, które nie słuchają siebie, swoich własnych potrzeb, tylko dlatego, że tych potrzeb bardzo się boją. I moim zdaniem, jeżeli naprawdę chcesz wygrać w swoim życiu, to musisz po prostu zacząć żyć po swojemu. I żeby żyć po swojemu, to musisz przejąć odpowiedzialność za to życie. I to właśnie wtedy, kiedy zaczynasz żyć po swojemu, zaczynasz popełniać swoje własne błędy, bo każdy będzie popełniał błędy. Natomiast wtedy, kiedy żyjesz po swojemu, to przejmujesz pełną odpowiedzialność za te błędy. I to daje ci satysfakcję, to daje też ci możliwość jakiegoś wyboru, co zrobisz w przyszłości. Bo kiedy popełniasz błędy, ale tak naprawdę nie czujesz, że to są twoje własne błędy, bardzo trudno ci się z tego uczyć. I jeżeli chcesz wygrać w życiu, żyć po swojemu, to nie możesz bać się żyć tu i teraz. Nie możesz ciągle oglądać się za siebie, nie możesz ciągle myśleć o swojej przeszłości, nie możesz ciągle odkładać swojego szczęścia na jutro, na poniedziałek, na za rok, ponieważ nigdy nie podejmiesz właściwych decyzji już teraz, żeby coś z tym swoim życiem zrobić. I jeżeli chcesz wygrać w swoim życiu, żyć po swojemu, to musisz żyć z takim przekonaniem, że wykorzystujesz swoje talenty, swoje możliwości. A więc taka wygrana w życiu polega na tym, że żyjesz i czujesz, że żyjesz na miarę swoich możliwości. Bo każdy, kto żyje w cieniu, w swoich lękach, w swoich obawach i ostatecznie poniżej swoich możliwości, gdzieś wewnętrznie czuje, że marnuje swój potencjał, że marnuje to swoje życie i takie życie nigdy nie daje nam satysfakcji.
A więc dajcie znać w komentarzu, bo to jest bardzo ważne, co to dla Was znaczy wygrać w życiu. Dajcie również znać i taką podpowiedź dla innych osób, co to dla Was oznacza przegrać w swoim życiu. Znajdźmy te dwie strony tej samej monety i zobaczmy, w którą stronę warto budować to swoje życie. Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną do końca w tym materiale, bo nie jest to materiał łatwy. W tym materiale właśnie chciałem Was zainspirować do zadawania sobie trudnych pytań. Czego ja chcę od życia? W którą stronę chcę budować to swoje życie? Co to dla mnie oznacza żyć życiem, które daje mi satysfakcję, poczucie spełnienia i poczucie, że żyję na miarę swoich możliwości? Takie pytania nie są popularne w dzisiejszym świecie, ale to, że tu jesteście i zmierzycie się z tymi pytaniami, pokazuje, że macie w sobie odwagę. A to właśnie ta odwaga pozwala nam przejąć odpowiedzialność za swoje życie i bez względu na to, jak trudną możecie mieć przeszłość, możecie zacząć już dziś, w teraźniejszości, podejmować decyzje, które będą budowały to życie, które ostatecznie będziecie mogli ocenić jako życie wygrane. I to jest bardzo ważne, żeby zastanawiać się nad tym, co jest dla mnie ważne, czy ja się kieruję w stronę tego, co jest dla mnie ważne, a może ja żyję życiem, które gdzieś w przeszłości sobie ustaliłem, ale już teraz wiem, że to mi nie daje satysfakcji, że trzeba wykonać jakąś zmianę w tym swoim życiu, aby poczuć, że to życie daje mi satysfakcję. I pamiętajcie, że ten odcinek, tak jak powiedziałem na początku, jest pierwszym w tym miesiącu, a więc jeżeli chcecie pomóc mi tworzyć takie materiały, rozwijać ten kanał, dołożyć swoją cegiełkę do tego, że ten kanał powstaje, że pojawiają się kolejne odcinki i rozmawiamy o takich ważnych rzeczach, pamiętajcie, że można mój kanał wspierać i link do wsparcia będzie pod tym materiałem.